No co? Zaczynajmy. Siemanko, ja jestem Tymon i witam was na kanale rozrywkowo-edukacyjnym Polski Tymson, gdzie dzisiaj rozwiejemy wszelakie wątpliwości na temat... Lepiej rozgłośnimy, podgłośnimy wszelakie... Rozgłośnimy, cześć. Jak się mówi? Dzisiaj recenzja Powerbox BT. Zaczynajmy! Gdzie ja rzuciłem to pudełko? Popatrzcie, mamy tutaj takie ładne, kolorowe pudełko. Samo już pudełko pokazuje, że mamy do czynienia z prestiżem. Czekajcie, coś tu. Spoko? Dobra. Pudełko i nie otwiera się w żaden inny sposób, jak po prostu się rozsuwa. Ale zanim przejdziemy do pudełka, przejdźmy sobie do głównych rzeczy. Mamy USB port wmontowany w głośniku. Mikrofon built-in, czyli możemy przez głośnik rozmawiać. Micro SD reader, to mówi się po polsku radio FM, battery capacity 1200 mAh, czyli dosyć dużo. 6 godzin może pracować na jednym ładowaniu, porządnym naładowaniu. 10 metrów ma zasięg Bluetootha i obsługuje EDR i Bluetootha 3.0 wersję. Możemy się dowiedzieć więcej na temat naszego głośnika, jak zeskanujemy kod. Właśnie, zeskanujmy go. Weźmy telefon, mam skaner, coś takiego jak skaner, czytnik kodów. No, Tracer EU. I zaraz się dowiemy więcej na temat tego głośnika. Powerbox, Bluetooth. Powerbox jest jedynym urządzeniem dla osób chcących wykorzystać jego wyjątkową moc. Użyj jego możliwości w miejscu, które jest dla ciebie najwygodniejszym, bez potrzeby użycia kabli. Powerbox to wielkości o mocy 6 W, stworzony do bezprzewodowego odtwarzania. I to jest prawda, bas ma epicki, że tak to powiem. Jego bas po prostu tłukł się w pralce, jak nie wiem. Nie prałem go, spokojnie, go wkładałem do pralki, że sprawdzić jak ten. Dobra, mamy taką tubę. Z tyłu oczywiście jest gwarancja, bo wziąłem pierwszy głośnik z wystawy, co było głupotą, bo było uszkodzone USB, jeszcze harczał. Dzięki. I co mamy? Zaczynamy od tego, że dostajemy naszego głośniczka w takim w takiej folice. Mam tutaj taki papierek, to jest paragonik, 50 zł mnie kosztował bez grosza. Mamy instrukcję, jak się okazuje nawet jest po polsku. Wszystko jest ładnie opisane. Jak działa głośnik, radio FM, dobra. Patrzę sobie, profil są blue. Specyfikacja, o, jest nawet status głośnika. Czerwona lampka dzisiaj świeci, bateria ładuje się, czerwona lampka gaśnie, bateria naładowana.
Specyfikacja, wersja Bluetooth V version 3.0, profil Bluetooth HSP, AFP, A2DP, zasięg maksymalnie 10 metrów, liczba sparowanych urządzeń w pamięci maksymalnie 8. Ja jestem jednym z wielu. Czas tworzenia muzyki do 6 godzin, czas rozmowy do 6 godzin, czas ładowania około 3 godzin. Wymiary 170 na 40 na 60 mm, waga 330 gram. No będzie tyle ważył, będzie. Kabel, zawartość opakowania, kabel ładujący USB, kabel audio 3,5 mm, niższa instrukcja obsługi. No, instrukcji, kto by to czytał? Kabelki nie przychodzą do nas niczym innym jak takim bardzo prestiżowym pudełeczku od Tracera. Przyjrzyjcie się, no po prostu jest piękny, no. Tu możemy se uchylić i zobaczyć, jak w środku są kable. Oczywiście kabli nie ma w środku, bo wyjąłem je. Były ładnie zapakowane. Pierwszym głośniku zanim oddałem na gwarancję, bo pierwszy trzeszczał. No nawet mam te takie te rozwiązywania. No jest git. No jakiś prestiżowy telefonik. No dostajemy za 50 zł porządny głośnik, nie wiem jak wy. A dobra, przejdźmy do rzeczy. Co mamy w tym małym pudełeczku? Co dostajemy w tym małym pudełeczku? A niniejszym dostajemy taki dosyć długi kabelek AUX, gdzie mamy jack jack. Podpinamy do telefonu lub innego urządzenia audio z takim wejściem na jacka i do naszego głośnika z tyłu. Tutaj i zaraz do niego przejdziemy. Kabelek możemy sobie wyrąbać. Nie, nie jest najlepszy to do przesłania muzyki, ale można. Mamy też taki dosyć, też takiej samej długości kabelek USB z mikro USB typu B. O. Też co możemy wyrzucić. O i oczywiście nasze pudełeczko, do którego ładnie się mieści nasz głośniczek. O, przechodzi tak. Pod spodem jeszcze jest instrukcja i patrzcie, jak się ładnie wszystko mieści, no. Dobra, pudełko ogarnęliśmy, kable ogarnęliśmy, instrukcję ogarnęliśmy. I przechodzimy do samego głośnika. Głośnik wyprodukowany w Chinach. Producentem jest coś, jakiś megabajt SPZO w Polsce. Dobra. Tracer, jak widzicie, mam taką kratkę. Membrany pasywnej nie posiada, ale mogę wam powiedzieć, że basy ma dobre. I teraz sobie pomyślicie, o to znowu te takie gumeczki, co tak będą trzymały niby głośniki, a głośnik będzie sobie latał po biurku, jak go odpalicie. Nie, to nie są JBL-e, które są do noszenia w rękach. To są prawdziwe, porządne takie gumeczki. Mówię wam. Na czym ja wam to mogę pokazać? No dobra, wezmę. O, nowoczesny słownik szwabsko-polski i polsko-szwabski. Dobra? Patrzcie. O, tu się ślizga, bo przykurzone jest. Gdyby nie było przykurzone, byłoby łatwiej. O. Z drugiej strony, o, patrzcie.
Jest z nim problem. A jak go położyć na czystym stole, to on się zassa. Przyssa się do tego, jak to się nazywa, do stołu czy biura. I on trzyma i to jest zarąbisty głośnik, nie mówiąc o basach. I teraz tak, czyta karty TF, SD i LED DC 5 V. W ogóle ciekawe, czy on dałby radę na tego, czy? Bo mamy AUXa, czyta AUXa, Bluetootha, FM radio, TF, SD, USB, no pendrive przede wszystkim czyta. A jakby go podpiąć? Teoretycznie tak. A czekać. A jeszcze jest, współpracuje jako dobra ładowarka. Czekajcie. Podłączyłem go. Patrzcie. Mojego telefonu może nie ładować. No ale jakiś inny pewnie by podładował. Zobaczmy. Internet odpiąć. Może jest za sobą naładowany. Nic. Czasami działa. Czasami działa. Dobra. Przetestujmy tak. Więc sprawdźmy, czy w ogóle... A, bo jest wyłączony, właśnie. Sorry, wyłączyłem go.
Enter the Bluetooth.
No i drze jak głupi. Jest włączony, on działa tylko jak jest włączony. Teraz będzie ładował. No i to jest Powerbank 1. Za 50 zł dostajecie powerbanka. No może nie ma za dużej baterii, bo 1200 mAh to nie jest jakieś dużo. No ale zawsze coś, podładuję wam. 6 godzin trzyma, więc to jest porządne. Dobra, kis. No i ładuję. Bo teraz sprawdźmy, czy to w ogóle... Sprawdźmy, czy on podłączy się. No i ładuje się, do kompa się podłączył. Niestety przez mikro USB nie możemy go puszczać muzyki, ale możemy przez AUXa, przez Bluetootha. I teraz wam go puszczę. Bluetootha. Tacza. Już puszczam. Połączy się dzisiaj.
Connection successful.
No i podłączył się. Teraz wejdźmy sobie tu, biblioteka. Jest na maksa. No i widzicie, basa daje. Puszczę wam jakiegoś bass killera jeszcze na sam... Może źle wam słyszeć, ale daje po uszach. Dobra. Nie powiem wam tylko tyle. TRACER POWERBOX BT. Działa świetnie. Mogę wam tyle powiedzieć. Aha, przesunę jeden z jeden film. To miniaturę ustawimy? Ja tu jeszcze przewrzucam filmy, to jest w ogóle inna sprawa. No i co? Zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będę testował coś lepszego, też Bluetooth. I będzie to słuchawki Bluetooth, ale jakie? To już tego wam nie mogę powiedzieć. Jak się wam odcinek podobał, zapraszam do kolejnych i niebawem pojawi się znowu seria z Minecrafta. No i lecimy z tym tematem, a teraz oddalmy się w muzyce.
Genialny! Jak się z wami tak szybko przywitałem, to do zobaczenia. Ja jestem Tymon z kanału Polski Tymson, gdzie rozgłośniłem dzisiaj wam wszelakie wątpliwości na temat tego głośnika, urządzenia Bluetooth, gdzie rozwiałem wszelakie wątpliwości na temat dzisiejszego głośnika Bluetooth. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądnięcie tego filmiku. Do zobaczenia wkrótce, żegnam się z wami Polski Tymson. Do zobaczenia.
Again, again, again. You better love me again. You better love me again.